Cześć! Jesteśmy Team Rabit, licealną drużyną robotyczną składającą się z młodszych członków drużyny RaByte. Niektórzy robotycy z naszego zespołu już w tamtej edycji brali udział w XChallenge'u, a niektórzy dołączyli dopiero teraz. Oprócz budowania robotów zajmujemy się też przydzielaniem poszczególnych zadań do poszczególnych osób.
Naszego robota wybudowaliśmy w pracowni zlokalizowanej na strychu w liceum im. Jana Zamoyskiego w Warszawie. Również Rada Rodziców właśnie tego liceum sfinansowała budowę naszego robota.
W trakcie zawodów będziemy korzystać z likwidatora. Robota, który rok temu wygrał zawody XChallenge w kategorii Task Hunters. W trakcie tegorocznej edycji pokażemy Wam jednak jego nową, ulepszoną wersję, która na pewno poradzi sobie z nowymi wyzwaniami.
I nasz podzespół zajmował się systemem podnoszenia i przenoszenia piłek.
W związku z tym, że w tamtym roku nie udało nam się zdobyć pełnej liczby punktów w zadaniu z piłkami, zmieniliśmy system i strategię ich podnoszenia. Stworzyliśmy nowe części, które umożliwią nam sprawne i szybkie przenoszenie piłek oraz wrzucanie ich do odpowiednich otworów.
Ponieważ bazę jezdną likwidatora mieliśmy już gotową, skupiliśmy się na jej rozwoju, między innymi na dodaniu enkoderów, które znacznie poprawią i usprawnią podnoszenie przedmiotów przez chwytaki. Nie było to zadanie łatwe, gdyż musieliśmy zaprojektować i wydrukować specjalne uchwyty, które utrzymają enkodery w odpowiednim miejscu.
Nasza grupa zajmowała się optymalizacją oraz rozszerzeniem funkcji kodu do likwidatora. Między innymi dodaliśmy możliwość obsługi enkoderów.
Wstępne koncepty nowych rozwiązań zaczęliśmy tworzyć już w czerwcu, a pracę nad robotem rozpoczęliśmy w wakacje. Ostateczny plan działań uzgodniliśmy we wrześniu.
Główne spotkania naszej drużyny odbywają się raz w tygodniu. W ich trakcie przygotowujemy plan działania na najbliższe dni. Część zadań wykonujemy w pracowni, a to co można w domu.
W trakcie zawodów planujemy zacząć od zadań, za które otrzymuje się największą ilość punktów. Potem przejść do tych mniej punktowanych. To pozwoli nam uzyskać jak najlepszy wynik w jak najkrótszym czasie.
W tym roku jesteśmy w pełni przygotowani na wyzwania wiążące się z tymi zawodami i mamy nadzieję, że uda się nam jak najlepiej zaprezentować.